Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo pojąć nie może.
Krok mizerny przed Twą możnością. Najświętszego Serca Jezusowego, jak miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dzięka świętej siostry Faustyny. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna wśród ciemności i burz wewnętrznych i zewnętrznych. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna w życiu i śmierci godzinie. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna wśród niepowodzeń i zwątpienia toni. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna wśród fałszu i zdrad. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna wśród ciemności i bezbożności, która zalewa ziemię. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna wśród tęsknoty i bólów tym, który nas, w którym nas nikt nie zrozumie. Hostio święta, nadziejo nasza jedyna wśród znoju i szarzyzny życia codziennego. Panie Jezu, my pragniemy się dołączyć do tego uwielbienia i adorowania Twej obecności, której znakiem najważniejszym jest właśnie Najświętszy Sakrament.
Ufamy, że tak jak jesteś z nami w tej postaci chleba, jesteś w dziejach świata, Kościoła, w naszym życiu. I to jest nasza nadzieja, że Ty jesteś z nami aż do skończenia świata. I z wielką ufnością powierzamy Ci wszystkie ważne, trudne, czasem beznadziejne sprawy świata, Kościoła, naszych bliskich, naszych rodzin, naszej parafii. Tych, którzy teraz szczególnie potrzebują Twego miłosierdzia, nawet o tym nie wiedząc, nie ufając Twojemu miłosierdziu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, męczył pod Ponckim Piłatem, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego i Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Ty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Mario, Ty najpełniej wyśpiewałaś chwałę Boga, uwielbienie dla Boga, swój magnifikat. Ucz nas, ucz Kościół tej postawy adoracji i uwielbienia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas, swojemu nas, swojemu Synowi nas oddał. Matko Miłosierdzia, Madonno Szaflarska, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Janie Pawle drugi, Święty Andrzeju Apostole, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, aniołowie Pańscy, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Można podejść do Komunii Świętej. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel, Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Dzisiaj i odpuść nam nas, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, nas zbaw ode złego. Amen. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz. Wielbię Ciebie w każdym momencie. Módlmy się. Pokrzepieni pokarmem eucharystycznym, pokornie błagamy Cię, Boże, abyśmy posłuszni naukom Ewangelii zawsze składali dziękczynienie za otrzymane dary przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu.